Witam Was w maju. Mam nadzieję, że dobrze i spokojnie spędzacie majówkę i u Was też jest taka piękna pogoda. Ale przejdźmy już tutaj do szczegółów, co udało się w tym miesiącu zrobić, ale może zanim do tego najpierw przejdę do Web Store, gdyż mamy tutaj, no jak zwykle, codzienną paczkę darmową, natomiast dodatkowy jeszcze kalendarz bonusowy, ale znowu tylko jest w Web Store, więc odbiorę sobie jedno i drugie i zrestartuję grę <clears throat> i przejdę, zobaczę, co tam w tym kalendarzu jest. <clears throat> No ale jak zwykle trzeba się tutaj rogować codziennie po darmową paczkę, ten kto może, bo wiem, że niektórzy nie bardzo mogą. A więc zamykam Web Store, czekam, aż gra się mi ponownie załaduje. I trzeba będzie wam pokazać, co się udało w tym miesiącu. Nie było tego zbyt dużo, nie było też nic takiego znowu ciekawego. Dopiero w tym miesiącu, w maju będzie troszkę, ponieważ no, powoli ganganów można zbierać, no i też stapa tego już powoli właśnie zaczynam zbierać. Jak zanim jeszcze gra się załaduje, to dajcie tylko znać, co wy zbieracie, co wam się udało też zbierać. Uzbierać znaczy może coś ciekawszego niż ja, jakąś galaktyczną legendę. W każdym razie, co my tutaj mamy? Shardy do Shakti, Omegi, a jedną Zetę, no i troszkę materiałów. Szału nie ma, ale zawsze to się przyda, szczególnie dla nowych graczy, Omegi przede wszystkim. No i Dismiss i tym razem setkę Mod Energy <clears throat> wpadło. Spoko. Natomiast tak, najpierw do tego przejdźmy, co mi się udało zdziałać. Oczywiście może od lewej Darth Bane dostał ode mnie trzeci Omikron, czyli ten, który to będzie? Nie ten, ten. Tak, ten Malevolent Whirlwind. Udało mi się to zbierać i go daję. Szczególnie myślę, że będzie on bardzo dobry, jak już się zakończy Datacron dla właśnie Darth Bane'a. Więc dlatego też go dałem, ponieważ no Datacron jest mocny i bez tego Darth Bane'a często można zagrać, ale skończy się kiedyś, no i trzeba będzie z Eternalem go grać. Bo-Katanę Mandalore podciągnąłem na Relik 8, tak jak mówiłem w miesiąc temu. A teraz będę zbierał, żeby w tym miesiącu wbić ją na Relik 9, z racji tego, że dostanie misję specjalną do Territory Battle Rise of the Empire. No i chciałbym robić, a myślę, że podciągnięcie jej na Relik 9 to na pewno nie będzie zła decyzja. Na razie Omikronów nie daję, czekam na Padmę, więc te dwa odłożone czekają. Zobaczymy, co ta Padme będzie robić i czy jest sens jej dawać te Omikrony. No i też muszę trzymać powolutku na Gunganów, bo zobaczymy, co oni będą w stanie zrobić i możliwe, że Stapa Omikron wygląda całkiem nieźle. Oprócz tego podciągnąłem Mandalorian Beskar Armor na Relic 8. Nie pamiętam, na którego miałem wcześniej. Siódemkę, bo musiał być na siódemce pod event Bo-Katan Mandalore, więc jeden poziom w górę. Boska miałem, pamiętam, na reliku 6, podciągnąłem na 7, no i teraz jestem w trakcie na relik 8. Najpierw właśnie zrobię Boska na relik 8, potem Bo-Katan na relik 9, ale o tym może za moment. IG 88, jego też podciągnąłem na relik 8, no, podstatek przede wszystkim. I to samo Cad Bane, też relik 8, jak widzicie, podstatki. On nie ma modów 6E, jak widzicie, ale tym się aż tak bardzo nie przejmuję. No musiałem innym po prostu pilotom dać mody 6E, no i można powiedzieć po prostu brakło. Chociaż jak widać mógłbym przeslice'ować niektóre mody, ale nie mam tych materiałów dużo, bo sporo modów, chyba ze 25 ostatnio podniosłem na 6E, więc naprawdę dużo materiałów poszło na takie jakieś dość szybkie mody mi zeszło. Co więcej, Boss Nassa powoli zaczynam zbierać. Jak tutaj widzicie, Gear 11 mu dałem, wszystkie zety, nie daję mu na razie tego Omikronu pod Territory Wars. No trzeba poczekać, aż będzie Jar Jar, bez niego to bez sensu w ogóle nawet o nim myśleć na razie. Ale zbieram go 19 na 65, więc no jedną gwiazdkę podciągnąłem. Zobaczymy, ile po tym miesiącu się uda. Może dotrę do szóstej gwiazdki. Później mamy Gangan Phalanx, no on niedawno został dodany, wrzuciłem go na Gear 11, jak się dało, żebym i od razu, jak widać, wykorzystałem Cryo, żebym wiedział mniej więcej, ile mam i ile potrzebuję. Na razie no mam po 400 jednego i drugiego, więc spoko, jak już podniosę tych Gunganów, no to będzie czym ich dać na Gear 13, ale do tego jeszcze kawałek czasu. I zbiera się stab. Jak widzicie, no tutaj z tego ekranu nie widać, z tego lepiej 150 shardów, więc potrzebuję 330, żeby go zebrać. No zobaczymy, czy uda się w tym miesiącu. Nie odświeżam na razie energii z kantyny. Liczyłem na to, że będą double dropy i one mi pomogą tego stapa mocno pociągnąć, ale chyba niestety nie będzie double dropów w tym roku na 4 maja, szkoda, chociaż może jeszcze zmienią decyzję. Natomiast to podsumowanie, co się udało zrobić, a co chcę zrobić w tym miesiącu, no to tak jak mówiłem, podnieść Bo-Katan Mandalore na relik 9 pod specjalną misję, podnieść Boska na relik 8 pod jego statek, dalej zbierać Boss Nassa, dalej zbierać Stapa, jak się uda Stapa zebrać, no to chciałbym mu dać minimum relik 7, bo wydaje się, że jest dość mocnym atakerem. I jak któryś z Gungan będzie do zbierania, no to zacznę jego shardy zbierać. Po Boss Nasie był chyba kapitan Tarpal, jeżeli dobrze pamiętam, czy ten Falax. No teraz już nie pamiętam. Nie, Falax był ostatnio dodany, albo Gungan Bombardier, albo kapitan Tarpal, ale chyba ten Bombardier chyba był wcześniej, więc pewnie jego zacznę zbierać. Jak tylko dodadzą, no to zbieram Gungan oczywiście pod raid, więc nic takiego dużego się nie będzie działo, tylko właśnie pociągnięcie reliki Bosk, Bo-Katan i Stab. I generalnie tyle w tym miesiącu. No i będę powoli zbierać reliki już właśnie pod Queen Amidale, bo ją trzeba będzie sobie zrobić na relik 7 minimum, wydaje mi się. A no też pewnie pod raid może trzeba będzie aż ją na relik 8 zrobić, jeżeli tam będzie bardzo, bardzo dobra. No i generalnie właśnie będę odkładać powoli reliki raz, że na Gungan, bo trzeba będzie ich zrobić na relik 8. No i tego Stapa całego. No i zobaczymy jeszcze, jak będzie z tą misją specjalną, czy będzie ciężka z tą Bo-Katan Mandalore, czy będzie jednak do zrobienia. Bo jak będzie trzeba, nie wiem, kilka tych Mandalorian zrobić tam na relik 8, to może jeszcze to zdzierżę, ale na relik 9 na przykład Beskara nie wiem, czy mi się chce robić. Przydałby się podstatek, więc to spoko, ale robić pozostałych to już nie spoko. <laughs> Jak na przykład The Armorer, którą mam na relik 5, podciągać ją na przykład na relik 8 czy 9, to już mi się chyba nie będzie chciało. Zobaczymy też, co gildia powie. Na razie nie mówią nic. No bo jednak relik 9 na Bo-Katanie to jednak troszkę, troszkę jest, więc cóż, nie będzie to zbyt emocjonujący miesiąc, jeżeli chodzi o zbieranie postaci, no bo co, Bo-Katana, Bosk, Stab, no i generalnie tyle w tym miesiącu. No i będzie zbieranie no dalej Boss Nassa i któregoś z Gunganów, którzy będą. No i też trzeba będzie reliki poodkładać troszkę, jeżeli to się oczywiście uda, jak zrobię te trzy postaci pod nowy kapital, bo ten już pewnie za nie dość długi czas, a po drodze będę robić właśnie Queen Amidale i Gungan. Takie są plany. To tyle teraz. Jeżeli macie jakieś pytania co do Star Wars Galaxy of Heroes, to jak zwykle można zadawać je w komentarzach. No i cóż, widzimy się w kolejnych filmikach ze Star Wars Galaxy of Heroes, a w opisie znajdziecie link do serwera Discord, gdzie można pogadać z innymi osobami grającymi też w Star Wars Galaxy of Heroes. Do zobaczenia.